Dla mnie to film dla kasy. Nie, oczywiście, że nie. To prawdziwa historia o człowieku, który urządza swój własny pogrzeb za życia. Chciałem mieć opowieść, zanim jesteśmy z nim. Chciałem mieć opowieść, zanim jesteśmy z nim. Tak czy nie? Tak. Zróbmy z tym, co jesteśmy. Wiedzie samotne życie za jedynego towarzysza, mając muła. Sam zbudował sobie więzienie, ukrywając tajemnice. Dlatego urządza sobie pogrzeb, na którym chce wszystko wyjawić. Tam będzie mógł usłyszeć, co inni mają o nim do powiedzenia. Buddy pracuje w domu pogrzebowym dla Franka Queena, którego gra Bill Murray. Ma żonę, dziecko, stara się postępować zgodnie ze swoim sumieniem. Felix Bush jest dla niego zagadką. Początkowo nic o nim nie wie, nie wierzy w historię, którą o nim słyszał. Ludzie często chcą, żeby na ich pogrzebie urządzić zabawę. Jednak wyprawić swój własny pogrzeb i bawić się na nim to rzadkość. Mógłbym się zdziwić, gdyby ktoś wstał i powiedział: Teraz opowiem wam o tym skurczybyku. Wydaje nam się, że jeśli trafilibyśmy na własny pogrzeb, to ludzie mówiliby o nas tylko dobre rzeczy. No cóż, można się rozczarować. Niektóre rzeczy, które zrobiłem, mogłyby o sobie przypomnieć w nieprzyjemny sposób.

Tragiczne jest, że mamy tu sporo nieodwzajemnionej miłości. Mati darzy Felixa Busha silnym uczuciem. Jednak on myśli tylko o kimś innym. Wina, miłość, żal są istotą życia. Nasza historia może być odbierana jako współczesna opowieść właśnie dlatego, że tematy, które porusza. so the Kind kinds of ideas it's, it's running on uh, are timeless